Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Aquarion i to jest kolejny odcinek na moim kanale. Tym razem nie będzie to szczeliny, nie będą to szczeliny, tylko będzie to tematyka sezonu dziewiątego, tak jak w opisie filmiku. Yy, Mam zamiar w tym filmiku wam pokazać, co w dziewiątym sezonie nowego weszło, jak to mniej więcej wygląda, plus dam swoją opinię na temat aktywności w tym sezonie wszystkich, które też zostały z poprzednich y, oczywiście sezonów. Czy są ogólnie w Diablo wgrane na stałe. Y, to oczywiście będzie moja opinia, możecie się z tym nie zgadzać, może komuś to pomoże, może nie. Dlatego zachęcam do komentarzy, do zostawienia lajków, do subskrypcji. Mocno mi to pomaga i dziękuję za dotychczasowe lajki, suby, komentarze, bo motywuje mnie to po prostu do dalszego nagrywania i rozwijania kanału. A teraz nie przedłużając, przechodzimy do tematyki filmu, czyli sezon dziewiąty. Se- sezon grzechów Horadrimów. Co się w nim zmieniło? Przede wszystkim to, że nie będziemy już biegać tak jak w poprzednich sezonach inwazji na mapach, bo inwazje oczywiście zostały, mamy dalej piekielne hordy, ale nie ma nowej żadnej inwazji sezonowej. W tym sezonie skupiamy się na graniu w podziemi. I tak jak widzicie na kluczach afiksy, mamy nowe afiksy, tak jak na przykład tutaj skarbiec Horadrimów. Początek gry na pewno będziemy skupiali się na bieganiu tych podstawowych kluczy. Później, jak już podropicie z podstawowych kluczy właśnie te spotęgowane, to będziemy starać się to cały czas raczej biegać, bo to jest dużo większy profit, o co w tym chodzi zaraz powiem. Ale przejdźmy od, od początku. Najpierw, żeby w ogóle zdobyć te klucze, potrzebujemy robić zwykłe dungi i trafiać tak zwane skarbce Horadrimów. Tak jak widzicie, są afiksy, które dają, że na pewno będzie ten skarbiec Horadrimów, więc e, warto te klucze na początku robić. Jak wyglądają skarbce Horadrimów? Już wam pokażę. Mam specjalnie przygotowany Przygotowałem sobie filmiki, dwa takie krótkie, żeby nie zamulać na nagrywkach i nie musieć tego od nowa przechodzić, tylko żeby wam pokazać, o co chodzi. Więc tak, mamy coś takiego, jeżeli gramy tego dungeona, normalnie wchodzimy na dungeon, gramy tego dungeona i w pewnym momencie zaczynają nam się pojawiać takie fioletowe, taka fioletowa energia, jak widzicie. To jest bardzo widoczne. W momencie, gdy dojdziecie do tej fioletowej energii, jak tutaj zaraz zobaczycie, w momencie dojścia do fioletowej energii pojawia się coś takiego jak horadyjskie przejście, taki filar, czy nie wiem co to, jak to nazwać, taki słupek. W momencie, gdy go klikniecie, zaczyna pojawiać się grupy, pojawiają się grupy potworków, które zbijacie.
<clears throat> Zbijamy, zbijamy te grupki. Jest tam zazwyczaj dwie, trzy takie fale łatwych mobków, tak jak widzicie, tu nawet nie ma żadnych jakichś większych elit czy czempionów. O, i otwiera się portal. I to jest właśnie wejście do skarbca Horadrimów. Po wejściu do tego portalu docieramy do takiego, do nowej mapki i do takiego małego pomieszczenia, w którym mamy kolejny filar. Po kliknięciu tego filaru znowu mamy grupki mobów, dwie serie takie mobków będą małych i po zbiciu tych mobków pojawiają nam się filary. To jest zależne od poziomu, ile będzie tych filarów, od poziomu trudności, na którym gramy. Aktualnie na udręce trzy, tak jak ja grałem, na czwórce jest tak samo, że jest pięć i możecie wybrać trzy moce z tych filarów. Jak widzicie, tutaj akurat jest wyświetlona jedna, że zatrzymanie się blisko filarów, tam zaraz wam wyjaśnię, o co chodzi, jak tam w dalszej części tego filmiku. Zyskujecie plus trzy odpryski. Odpryski to jest coś, czym ładujecie poziom waszego skarbca i to potem wpływa na to, jakie nagrody dostaniecie za ten skarbiec. No i wybieracie sobie, no nie będę tutaj się rozwodził nad, tych, nad tymi energiami, bo to jest raczej przejrzyste i każdy będzie wiedział, zagracie dwa, trzy razy i będziecie wiedzieli, co wam odpowiada, jakie afiksy wam odpowiadają. <clears throat> Po wybraniu tych afiksów przechodzicie dalej. I teraz macie tak, macie sto sekund, nabijacie ten pasek, zabijając po prostu potwory i wykonując właśnie zadania na tych filarach, tak jak tutaj jest ten filar aktywny teraz. Na minimapie też widzicie te filary, w których miejscach są, plus ołtarze z bonusami. Waszym celem głównie skupcie się na bieganiu po tych filarach, tak jak na tym filmiku zaraz pokażę.
Potrzebuję więcej czasu.
Biegacie na tym filarze, po odpaleniu go respi się grupa mobów, wybijacie te potworki i w momencie, gdy wyświetli wam się ukończono rytuał filaru, dostajecie jakiś tam bonus plus te odpryski. Możecie dobić mobki, jak macie duży power i biegniecie po prostu dalej. Żeby nie slakować w jednym miejscu, to spokojnie to wyrabia się czasowo, nie? Podbiegacie do kolejnego filara, tak jak tutaj, odpalacie go, zbijacie mobki, jest ukończony, biegniecie dalej do kolejnego filara. I żeby nie przedłużać tego za bardzo, przewiniemy tutaj. Widzicie, trzydzieści sześć sekund jeszcze, ja już jestem pod koniec ładowania. To jest bardzo łatwe. Jeżeli macie trochę powera już postaci, to naprawdę to, to nie jest żadne wyzwanie te skarbce. One są bardzo łatwe i szybko się je robi.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Eee, No i po naładowaniu, jeżeli naładujecie całe, kończy się czas, pojawia się boss, ten boss widzieliście momentalnie tutaj mi spłynął, bo już mam duży power jak na tę udrękę trzy. Jeżeli byście nie zdążyli naładować wszystkich pasków, na przykład byście mieli cztery i skończy wam się czas, to i tak się boss pojawi, tylko po prostu będzie nagroda za czwarty poziom, czyli będzie mniejsza nagroda. No i po zabiciu bossa macie jeszcze skrzynkę do otworzenia. Po otworzeniu tej skrzynki dropią kolejne rzeczy. I tutaj ważna uwaga teraz. Teraz na tym kończymy ten pierwszy filmik, który mam nagrany. Wracamy do Diablo i teraz tak. Tam będziecie dropili książki. Co jest ważne, żeby te książki jak najszybciej sobie wydropić, bo to są książki, dzięki którym możecie tworzyć nowe kamienie, które są na tym sezonie. To będą kamienie, które tylko na tym sezonie będą, tak jak było na przykład na sezonie Wiedźm, też tam były nowe, unikatowe kamienie. Nie będę tutaj teraz w tym filmiku się rozwodził, co który kamień daje. Jeżeli byście chcieli, to mogę nagrać osobny poradnik na ten temat, ale to dajcie znać w komentarzach. Tak czy siak, te wszystkie kamienie, żeby odblokować, trzeba zdobyć książki właśnie tam. I potem będziecie mieli możliwość tworzyć te kamienie. W tym sezonie bardzo łatwo jest tworzyć te kamienie, bo to są bardzo tanie rzeczy, a kamyki są naprawdę bardzo mocne i oczywiście one działają tylko w biżuterii. Kolejną rzeczą, którą będziecie zdobywać i z bossów na dungeonach, i właśnie też na skarbcach, to będą oczywiście yy, wiedza Horadrimów, którą zbieracie wszędzie na świecie, bijąc moby i tak dalej. Tam na skarbcach jest jej trochę więcej. I oczywiście jak na każdym sezonie macie trochę nagród do pobierania, jakieś skrytki. Na samym końcu mamy skrytkę z mitycznym fragmentem, więc to jest to, co naj- wszyscy chcą zdobyć jak najszybciej. Po odblokowaniu wszystkiego dalej możecie w nieskończoność wbijać i dostawać takie skrytki właśnie, którą jedną odebrałem. Mogę otworzyć, wam pokazać. O, i widzicie, i leci z tego trochę parę jakichś rzeczy, nawet poleciał unikatowy hełm z dwoma gwiazdkami, więc jest, jest to też warte zawsze otwierania, bo coś tam może dropnie, tak? Eee, Kolejną rzeczą, którą e, mamy właśnie też do odblokowywania, robiąc dungeony i te skarbce, to są nowe moce. Tutaj tak samo jak w przypadku kamieni nie będę się rozwodził, co, co, która moc jak działa. Jeżeli chcecie taki poradnik, to mogę go zrobić, dajcie po prostu znać, to powiedzmy skupię się na każdym kamieniu po kolei, na każdej mocy po kolei wam powiem co i jak, ale raczej to jest wszystko opisane na tyle sprawnie, że ogarniecie. Jedyne co tutaj powiem to tak. Mamy katalizatory, to jest te pięć skilli i katalizator działa na tej zasadzie, że ustawiacie sobie go na slot, na przykład jedynkę, czyli po momencie użycia skilla z jedynki użyje się ten katalizator, czyli odpali się ten, ta w moim przypadku kolumna astralna, która użyje potem kamienia który potem użyje jeszcze swoich tych bonusowych rzeczy, więc y, to jest taka reakcja łańcuchowa. Wiadomo, gdzieś y, na internecie jest też masa kombinacji tego, bo tam już ludzie, wiadomo, kombinują, wymyślają różne kombinacje. Można sobie poszukać, albo tak jak mówię, no mogę nagrać też jakiś poradnik na ten temat. Eee, dobrze. Kolejną rzeczą, <clears throat> którą mamy, no to tak jak mówię, jak już przejdziemy temat pierwszych dungeonów, to mamy nowe klucze spotęgowania. I jak to działa? To działa na tej zasadzie, że to są dalej normalne dungi, tylko że tam macie cztery piętra, yy, znaczy inaczej, tam możecie mieć cztery piętra, bo jeżeli wchodzicie na niższych poziomach trudności, to zazwyczaj to jest jedno piętro, dwa piętra i wykonujecie te same zadania, co na zwykłych yy, dungeonach, tylko że po prostu są lepsze nagrody i bo też macie te afiksy, które pod, zwiększają nagrody i tak dalej. I z każdym piętrem wykonanym macie szansę, że otworzy się portal na następne piętro. I na wyższych poziomach, z tego co zauważyłem od Udręki trzy, jak na przykład grałem, to zawsze dochodzę do czwartego piętra i na czwartym piętrze macie Astarota, czyli nowego bossa. I tutaj też mam przygotowany filmik pod to. Yy, mam filmik pod to przygotowany, żeby wam też nie zanudzać e, nagrywaniem, tylko żeby nie zanudzać przechodzeniem tego od nowa, tylko żeby wam pokazać, o co chodzi. Na tym filmiku już byłem na e, piętrze trzecim. Widzicie, spotęgowanie koszmarów ranga trzy, czyli to już jest piętro trzecie. I w momencie, gdy gracie tego dungeona, normalnie wy robicie zadanie. Widzicie, jest zadanie takie jak na każdych tych dungeonach. Cyk, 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 cyk. Dochodzimy do bossa, zbijamy tego bossika jak na każdym dungeonie. Zbijamy bossika jak na każdym dungeonie. O! I tu otwiera nam się portal. I tak jak mówię, na niższych poziomach trudności zauważyłem, że ten portal może się nie otworzyć na wyższe piętra. Na udręce trzy nie zauważyłem takiej sytuacji, zawsze się otwiera. <clears throat> Chyba że jest jakaś niska szansa, że się nie otworzy, to możecie dać znać, jeżeli tak, bo nie, nie, nie miałem jeszcze takiej sytuacji po prostu. W momencie, gdy otwiera się ten portal, aktualnie to jest właśnie na czwarte piętro specjalnie, żeby wam pokazać, jak wygląda portal i co dzieje się na czwartym piętrze, bo na czwartym piętrze mamy nowego bossa. Wchodzimy sobie na te czwarte piętro. Tu akurat grałem ze, ze znajomym, więc we dwójkę sobie to farmiliśmy.
No i na czwartym piętrze już nie mamy mapy dużej, tylko mamy po prostu mapę z bossem. Idziemy do bossa i mamy Astarota właśnie, nowego bossa sezonowego. Co też muszę wspomnieć, bo już wiem, że Astaroth jako boss i ogólnie skarbce Horadrimów, czy te nowe klucze, to ma z tego co wiem zostać, że to będzie już w grze na późniejszych sezonach też dostępne. Więc ciekawe, bo ten Astaroth naprawdę dropi sporo przedmiotów już na udręce trzy, a na udręce cztery wiem, że jeszcze więcej. Więc ciekawe, ciekawe. Jest to na pewno content, który na tym sezonie jest warty farmienia. No i tak widzicie, no tu walka akurat, no ja mam dość, tu już mieliśmy dość mocne postacie, więc na tej trójce to to szybko schodzi. Walczymy najpierw z jego psem, potem walczymy z samym Astarothem. Jeżeli byście go nie zdążyli przed D P S-ować, tutaj macie pasek, który ładuje się z powrotem, że zaraz pies może wrócić do walki i tak dalej, ale to mechaniki to bardziej na czwórce będą może miały znaczenie, chyba że będziecie mieli taki power, że on nic nie zdąży zrobić. No jak widzicie, bardzo dużo tu przedmiotów, bardzo dużo przedmiotów dropi. Widzicie jakiś hełm trzygwiazdkowy, coś ten, a to jest tylko udręka trzy, przypominam, na udręce cztery jest dużo lepszy drop. Eee... Dobra. Tyle jeżeli chodzi o tamten filmik. No i do Astarota się właśnie wchodzi tymi kluczami, dlatego też polecam ich nie wykorzystywać na początku, tylko dopiero jak będziecie mieli tą udrękę dwa trzy, żeby po prostu dochodzić do Astarota, bo jak kiedyś odpaliłem ten klucz na jakimś niższym poziomie, no to nie było portalu do Astarota. Mm, dobrze. Oczywiście na tym sezonie jeszcze doszło parę nowych unikatów, tak jak na przykładzie Nekromanty, nowe rękawice, które, dzięki którym Nekromanta może grać w końcu na a, Summonerze, także przechodzi dalej, a nie tak jak było na poprzednich sezonach, że Summoner po prostu był dobry do farmy, ale do jakiegoś puszowania pitów czy coś, no to już był za słabiutki. Więc wiadomo, nowe unikaty, tam parę nowych kosmetyków, bo wiadomo, mamy też, e, no, co jak zwykle wczytywanie tego, tej garderoby jest tragiczne. Mhm. Coś się znowu... No dobra, nie, nie pokażę wam, bo coś znowu w Blizzardzie już wczoraj wieczorem jak grałem, to były jakieś problemy z lagami na tej grze. Więc olejemy ten temat, ale chodzi o po prostu kosmetyki, tak, które zdobywacie, wiadomo, w nowym pasie przede wszystkim, który mamy, który też się nie wczytuje. No, nagrywam w takich godzinach, że moż, mogą być jakieś problemy z tym. No dobra, mniejsza. Nie będziemy się nad tym rozwodzić. No kosmetyki to każdy wie. Mm, dobra. Teraz przejdziemy do kolejnej części filmiku, czyli co według mnie na tym sezonie jest opłacalne, żeby to farmić, robić.
E, Ja to zrobię na zasadzie takiego krótkiego, takiej krótkiej tier listy, która jest według mnie i według mnie to wygląda tak. Na pierwszym miejscu dalej są bossy. Chodzi oczywiście o bossy, które wchodzimy tymi kluczami, czyli no, tymi materiałami, które zbieramy na wszystkich aktywnościach tak naprawdę, bo te materiały zbieramy i właśnie na kluczach, i na Astarocie, czy no wiadomo, kto gra w Diablo wie, że one dropią tak naprawdę wszędzie. Gdzie jest najlepsza farma tych maców, to też zaraz powiem, jak to w dalszej, w da-, bo jest punkt trzeci, który właśnie, no, no zaraz do tego przejdę. Więc tak, bossy, jak zwykle. Dalej top jeden, dlatego że dropimy tam największa szansa na mityczne przedmioty, największa szansa na unikaty, możemy sfokusować się na danych unikatach, czyli jest to content, który chcemy robić, bo będzie dawał nam jeden z tak naprawdę największego boosta, no, nie oszukujmy się, jak co sezon. Drugi, drugie w kolejności, na drugim miejscu według mnie na tym sezonie są oczywiście dungeony. Szczególnie chodzi o spotęgowane klucze, no bo tam dropi w tym sezonie tam dropi wszystko i też mamy afiksy, którymi możemy fokusować różne rzeczy. I tam mamy i doświadczenia sporo, i dropimy klejnoty, i dropimy złoto, i też dropią unikaty, i też dropią różne przedmioty. Do tego dropimy tam właśnie klucze na bossy, dropimy tam nowe moce, dropimy tam tak naprawdę no, na dungach w tym sezonie praktycznie wszystko idzie dropić. Wejścia do kurastu, wszystko tam zdobywamy, więc dla mnie to jest w tym sezonie content numer dwa. Contentem numer trzy na ten sezon, w sumie to chyba niezmiennie od ostatniego czasu, zostaje Kurast. Bo na Kuraście, jak wiadomo, też e, fokusujemy daną rzecz, tylko że na tym sezonie zauważyłem, że chyba podkręcili drop, bo przykładowo wczoraj robiłem sobie runki i pamiętam, że kiedyś było dużo niebieskich run dropiło i tak średni ten drop był, a teraz naprawdę bardzo dużo legendarek dropi, bardzo dużo żółtych run, oczywiście udręka cztery, bo na udręce cztery to robiłem, ale jest bardzo dobry drop. I właśnie wracając do bossów, klucze. Bardzo duży drop jest tych kluczy. Jeżeli macie jeszcze znajomych, gracie na przykład, nie wiem, w trzy cztery osoby i każdy ma trochę tych e, danin nazbierane i pójdziecie na przykład zrobicie pięćdziesiąt takich danin, to naprawdę zbierzecie masę tych maców i będziecie mieli masę przywołań bossów, co daje po prostu, że ten kuras naprawdę jest na tym miejscu trzecim. I standardowo, no, obiocyty, czy tam nawet te zwoje z doświadczeniem, no wszystko dalej działa na tak dobrym poziomie, że jest to warte cały czas farmienia i będzie po prostu w momencie, gdy wchodzicie na grę, pójdziecie sobie parę dungów, znudzą wam się dungi, no to idziecie sobie kuras zrobić. Zrobicie kuras, zbierzecie trochę kluczy, pójdziecie na bossy i tak, tak według mnie taka rotacja wygląda, nie? Eee, czwarte miejsce w moim e, tierze na ten sezon mają oczywiście doły. Niedługo pojawi się przy okazji filmik siedem pięć, bo będę planował siedem pięć nagrać i ogólnie pocisnąć trochę progres. Nie ukrywam, że dalej gear mi się zbytnio nie zmienił, dalej jeżdżę na tych samych itemach, jedyne co to troszkę pierścień mi się podlepszy, lepszy zdropnąłem. No ale problem jest taki, że mam strasznego pecha, zużyłem ostatnio właśnie materiały i nawet jednego mitika nie wydropiłem, więc... A już unikaty to nie mówię. No ale zobaczymy, co będzie dalej, może coś mi się uda dropnąć. Tak samo, no, jeżeli chodzi o filmik na temat buildu, no to właśnie czekam, aż zdobędę parę jakichś lepszych itemów, żeby było co nagrać, a nie pokazywać wam no, te śmieci, które, tak jak mówię, no to mogę na szybko przelecieć i sami, każdy, kto gra w tą grę, oceni, że naprawdę ta postać ma na sobie śmieci, nie? Mm, no i co? To jest, są cztery aktywności, które ja uważam, że są topowe i są do robienia, czyli bossy, dungeony, kurast i doły. Oczywiście zostają dalej aktywności takie jak serca, czyli kompasy. To jest aktywność, która jest dalej, powiedzmy, dobra, bo dalej można tam wziąć złoto, kamienie, obiucyt i tak dalej, ale przy aktualnym dropie na wszystkich innych aktywnościach według mnie jest słaba. Mi się, mi osobiście się tego nie chce robić. Może ktoś będzie chciał to robić i będzie to robił, to już jest w waszej kwestii. Dalej zostały piekielne hordy, czyli inwazje podstawowe. Też ja to zrobiłem tylko dlatego, że w zadaniach sezonowych to było. I tylko po zadania sezonowe to zrobiłem. A tak, to uważam, że to jest też content, którego się nie opłaca po prostu biegać, bo jest za mało, za mało rzeczy tam dropi wartościowych, żeby to biegać. Jeżeli ktoś to lubi biegać, ma z tego frajdę i tak dalej, no to oczywiście niech biega. Bo też tam wiadomo, można podrobić legendarki, można podrobić unikaty, wszystko to też dropi tak jak w poprzednich sezonach, tylko że według mnie jest po prostu tego za mało w porównaniu do tej top cztery, którą wymieniłem. Ale tak mówię, to jest moje zdanie, możecie mieć inne, możecie też napisać w komentarzach, co sądzicie o tym, co ja uważam, że jest lepsze, może napiszcie waszą tier listę. No i to chyba na tyle by było, bo nie przypominam sobie. Jeżeli zapomniałem o jakiejś aktywności, możecie dać znać, ale w takim razie jest najpewniej mało istotna.
Mm. No i to tyle z takich najważniejszych informacji na temat te-, tego sezonu. Mam nadzieję, że komuś ten filmik pomoże.
Witaj.
E, Teraz, tak jak wspomniałem przed chwilą, następne filmiki, na które będę na pewno wrzucał, to będzie kolejne jakieś progresy ze szczelin. Mam zamiar jeszcze wrzucić właśnie ten build, tylko jak troszkę podrasuję tą postać. Plus, jeżeli byście chcieli jakiś poradnik na temat mocy, czy nowych mocy e, sezonowych, czy tam e, tych klejnotów, żeby to bardziej e, rozłożyć i tak troszkę bardziej o tym porozmawiać, no to możecie dać znać, to chętnie nagram taki filmik. Też planuję nagrać filmiki wszystkich bossów na Udręce cztery, takie też będzie to taki, będą to na zasadzie filmik, który będzie pokazywał, jak sobie ten nekro radzi, czyli kill, plus mały poradnik dla nowych graczy mechanik, bo wiem, że niektórzy na przykład nie radzą sobie z mechanikami tych bossów. No, to jest normalne, jeżeli zaczyna się w tą grę i pierwszy raz się podchodzi, no to może się to wydawać ciężkie, bo w tej grze naprawdę dużo rzeczy potrafi one-shotować, a jest parę prostych myków, żeby uniknąć tego. Także zachęcam do zostawienia subskrypcji, żeby nie przegapić następnych odcinków. A w dzisiejszym odcinku to będzie tyle. Dziękuję za oglądnięcie i zapraszam do kolejnych filmików. Cześć!